Eee, tak więc to będzie mój pierwszy filmik wrzucony na warsztat z moim e, jakże cudownym głosem. E, dzisiaj mam do zaprezentowania coś takiego jak cheoptic hologram. To znaczy potocznie to się tak nazywa, ponieważ e, w oryginale używa się zupełnie innych materiałów, jednak e, no tutaj jest coś innego. Zasada działania jest prosta, po prostu na ekranie jest puszczony obraz, w tym wypadku właśnie z Unity, właśnie skomponowany program. I on odpowiednio rzuca refleks na szkło i dzięki temu właśnie uzyskany jest miraż hologramu, tak? Ludzkie oko jest oszukiwane i wydaje mi się, że obiekt jest w środku. Eee, hologram, na razie obraz jest wielkości, można powiedzieć, fiszki. Eee, górna płaszczyzna ma dwadzieścia cztery, e, dolna ma cztery i wysokość e, czternaście. W ten właśnie sposób tak to działa. Można sobie rzucać różnego rodzaju, to jest akurat hologramy przygotowane na specjalną prezentację, więc różne będą raczej związane z architekturą. Jednak już się trochę bawiłem i problem jest następujący. Jeżeli chciałoby się stworzyć nawet grę na to jakąkolwiek, typu Mario czy coś takiego, to kolory jednak muszą być ustawione na solid, bo tekstury po prostu ciężko się czasami wyświetlają i w dzień to może nie dać takiego efektu, jak powinno. Tym bardziej, że tak naprawdę komputer jest zmuszony do tego, by wyświetlać cztery razy ten sam obraz zrzucony z czterech stron, czyli z przodu, z lewej, z prawej, czy z prawej, z lewej, już teraz mi się pomyliło, i po prostu musi wykorzystywać swoją moc obliczeniową razy cztery, co chyba teraz na obecne czasy nie jest jakoś tam zbytnio skomplikowane, jednak ja mam jakiegoś tutaj starego kompa, więc nie mogę sobie pozwolić na wiele. I sprawdzałem to na wcześniejszym swoim projekcie, czyli na tym, na mapce z Quake'a, i okazywało się, że właśnie obraz, który jest tam wyświetlany przez tekstury, jest bardzo tak ciężko widoczny. Następnym problemem jest to, że po prostu mysz, która jest, ma być użyta w tej grze, czy jakiejkolwiek innej, musi być po prostu inwertowana e, chyba poziomo, tak? Poziomo albo pionowo, nie jestem teraz już do końca pewny, bo wczoraj to sprawdzałem i teraz już tego nie mam na komputerze tym. Eee, inne może jeszcze przykłady, to jest ten sam obiekt.
Następną właśnie rzeczą jest coś takiego, że każdy obiekt jednak, jeżeli będzie e, ładnie pokazany, jeżeli chcemy, żeby był ładnie pokazany, żeby wszystkie elementy były dobrze jego widoczne, musi być e, detekcja e, krawędzi, ponieważ jak, bo, bo obiekt musi być bardzo kontrastowy względem tła, żeby był dobrze wyświetlany, a jeżeli taki jest, to znaczy, że się zmywa i nie widać detali. I akurat tutaj jest właśnie tak pokazane właśnie ten wykrywanie krawędzi i trochę jeżeli jest dużo szczegółów na obiekcie, to może być względem odległości bardzo niewidoczne, tak? Tak samo jeszcze trzeba zachować odległość, co czasami tutaj widać, że to się nie do końca może udało. Trzeba zachować odległość, żeby po prostu mieć ten miraż tego właśnie hologramu trójwymiarowego. I czasami to wychodzi, a czasami nie. To znaczy to wszystko zależy właśnie od tej odległości od płaszczyzny tej dolnej do samego obrazu. Jeżeli to nie jest zachowane tak jak czasami tutaj widać, to nie ma się tego właśnie wrażenia, że to jest hologram, tak? Może. I tak samo wiadomo, jeżeli obiekt ma coraz więcej detali, to tak jak wcześniej wspominałem, będzie go gorzej widać, ponieważ no te linie będą się jakoś dziwnie nakładać, tak jak tutaj jest to pokazane. I, i będzie to trochę tak, no, bez detalu, tak jak powinno być. Tutaj akurat obiekty mają bardzo dużo detali i zajmują chyba z dziesięć mega jeden obiekt i, e, i dokładnie nie widać tak, jak powinny być widoczne, tak? Wszystkie linie po prostu są za grube. E, może jednak trzeba by było, no, zamiast zateksturować, to tylko same linie pokazywać, może by było lepiej. E, ale na przykład, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to były po prostu normalne obiekty, tak samo jak na przykład tutaj jest ten particle ognia z Unity, taki podstawowy właśnie razem z mgłą, ze wszystkim jest wszystko do, doskonale pokazane, e, wszystko dokładnie widać, tak? Ktoś tu mi pisze na Facebooku, nie dadzą mi nigdy żyć. E, I tak to właśnie wygląda. Myślę, że w przyszłości będę mógł się troszkę tym pobawić e, i zrobić na przykład Mario, gdzie na przykład z jednej strony będzie z lewej, z drugiej strony z prawej będzie widoczny Mario, czyli z przodu, z tyłu, a na frontowym będzie takie zwykłe, jak zawsze widzieliśmy, na, czyli ośmiobitowe. Myślę, że fajnie to będzie wyglądać. Tak samo fajnie jest też zachowywać na przykład global fog, czyli robić mgłę, ponieważ jeżeli ścina się gdzieś obraz, to ta mgła jakoś tak fajnie wkomponowuje to wszystko i nie do końca też ścina ten obraz, e, tak po prostu prostoliniowo i, i to jakoś też fajny miraż daje tego właśnie hologramu, tak? O.
O, o, o. Zabawa jest przednia chwilami. Najgorzej jest właśnie dopasować te boczne krawędzie, w sensie boczne ekrany do, do, do samego frontu, żeby mieć ten właśnie pod kątem. Jeżeli się spojrzy, czy nawet z lewej, z lewej strony na prawą, żeby, żeby to było po prostu na tej samej wysokości względem frontu, tak? Bo czasami jak się to nie uda, to trochę jest, za przeproszeniem, kaszana. Teraz akurat z tego, co zauważyłem, mam te obiekty boczne, które są wyżej względem tego, które jest frontowo, tak? I, i jak się spojrzy na to, to nie ma się takiego złudzenia pod kątem. Na innych. Właśnie ja tu muszę naciskać cały czas e, klawisz górny, żeby wziąć i sobie tutaj coś zmienić, tak? Ale myślę, że w efekcie końcowym, jeżeli miałaby to być, by to być gra lub jakaś prezentacja, można by to było robić e, za pomocą e, pada od konsoli albo jakiegoś po prostu e, Logitech Touch Mouse na przykład wymyślił coś taką, taką prostą aplikację na iPhone'a, że ma się myszkę i klawiaturę na iPhone'ie i wtedy może jakoś tak sterować tym. Mm, może z jakiegoś innego ujęcia, jak mi się uda? Żeby pokazać też swojego, za przeproszeniem, burdelu w pokoju. Nie wiem, nie widać tego tam za bardzo. No, w każdym razie tak to działa, tak? Myślę, że za jakiś czas, może jak mi się uda, to o, jeszcze raz to rozlokuję po prostu te boczne kamery, tak żeby to było cały czas dobrze wyświetlane. I wtedy wrzucę po prostu może na warsztat jakiś po prostu prefabrykat do Unity, żeby można było tego używać na, na masową skalę. E, jeszcze może o budowie tego wszystkiego, bo to e, na YouTubie właśnie znalazłem taki filmik, gdzie na przykład chyba nasz Polak właśnie budował coś takiego na, na, na Samsunga trzy G czy jakiegoś innego, nie pamiętam jak to się tam dokładnie nazywał, w każdym razie to był Samsung i on to budował, że podstawa miała dwa na sześć, w sensie podstawa była dwa na dwa, a góra sześć i właśnie jak to jest zrobione, że płaszczyzny są aż tak bardzo, że, że po prostu jak to wykminić, żeby było coraz większe, tak? Bo jednocześnie ja tu cały czas używam szkła, które jest położone na ekran, żeby, żeby odciążyć to jakoś, ponieważ to są ciągle szkło, tak? I szkło jest ciężkie, może mogło mi tą matrycę jakoś tam uszkodzić. Eee...
I po prostu powieliłem, w sensie jeżeli dwa to cztery, jeżeli cztery to osiem i, i, i tak to po prostu wygląda, tak? Musiałbym też sprawdzić coś takiego, czy dolna płaszczyzna jest jakoś może odpowiedzialna na górną płaszczyznę, bo jeżeli nie, no to można by było zrobić prosty stelaż, który będzie stuprocentowym e, ostrosłupem, tak? I po prostu e, wesprzeć go na ściankach z boku. I dzięki temu będzie on i większy, i osiągnę większy większy hologram, to znaczy więcej mi obejmie tego ekranu, więc będę mógł większy obraz wyświetlić, tak? W każdym razie taka sama technologia jest zastosowana między innymi w Krakowie, tam to jest właśnie polska firma to chyba budowała, czy, czy firma zagraniczna z oddziałem w Polsce i oni to chyba też na zasadzie szkła robili, ponieważ jak ja tam czytałem gdzieś, to oryginalnie jest używany jakiś taki materiał, który po prostu przepuszcza to, a sam obiekt jest puszczany w środku, tak? Ale po co się męczyć, jeżeli coś można zbudować za niecałą dychę? <laughs> A efekt jest taki sam. Co prawda jeszcze muszę wziąć, pobawić się, zbudować jeszcze jeden taki element, w sensie jeszcze taki generator hologramu, hologramu, jeżeli można to tak nazwać, z pleksji, ponieważ jak ja tu mam ze szkła to zrobione, to jednocześnie mam taki podwójny refleks, gdzie na takim ruchomym obrazie może to nie jest widoczne, takim bardzo dynamicznym, ale już na takim obiekcie widać zdecydowanie, że ten obraz nie jest, nie jest aż tak bardzo ostry, jak powinien być, tak? Czyli jest to przesunięcie względem wertykalnej osi. W każdym razie wygląda fajnie. Trzeba by było się bardziej z tym może zabawić, żeby coś fajnego z tego osiągnąć. Może tak na koniec jeszcze takie zrobię takie demo. <laughs> W każdym razie na tym przykładzie teraz jest pokazane to, że nie można zrobić niemożliwych rzeczy, tak? Po prostu trzeba wykazać jakieś tam chęci, jeżeli ktoś naprawdę będzie chciał to robić, to, to i tak osiągnie swój cel, tak? Jeżeli tylko i wyłącznie chce tego, tak? Bo oczywiście można spocząć na laurach i powiedzieć, że ma to się w dupie za przeproszeniem i nic nie zrobić. Tylko co potem?
Ile budowałem coś takiego? Yy, dwa dni. W sensie pierwszego było zbudowane, do drugiego, i pierwszego były sklejone razem te warstwy, to jest silikon czarny akurat, bo to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to był czarny silikon, bo te łączenia nie wpływają na obraz. Eee, a drugi dzień to wszystko po prostu sobie spokojnie schło i tyle. Eee, jeszcze jedna taka rzecz, że właśnie górna płaszczyzna jest zaciemniona, żeby po prostu e, mieć mniej światła pod spodem i mieć lepszy obraz. Tylko i wyłącznie dlatego. Chociaż patrzyłem wcześniej i e, ta warstwa mogła być też przezroczysta. Tylko tyle, że no w dzień mogły być problemy. Znaczy dalej są, tak? Bo, bo jednak światło jak pada, to e, przeszkadza w tym wszystkim. Idę, może zgaszę światło. O, teraz trochę lepiej widać. No jak widać wcześniej, no światło bardzo ma duży wpływ na to, jak to będzie wyświetlane. Między innymi chyba dlatego też tam w tych podziemiach w Krakowie właśnie jest mniej światła też, żeby i też było nastrojowo i właśnie te, i te, te, te hologramy, które tam są, które są notabene o wiele mniejsze niż ja tutaj pokazuję, e, hmm, były dobrze widoczne. To akurat są e, do prezentacji użyte po prostu poszczególne materiały związane z sukiennicami, czyli ich tam po prostu odbudowa na początku jak wyglądały i, i dalej, tak. Do rzeczywistości, do, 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 do dnia dzisiejszego.
Teraz dopiero zauważyłem, jak mi się strasznie rozjeżdża ten obraz. W sensie boczne ścianki mam bardzo, bardzo wysokie, bardzo wysoko podniesione. Nie wiem, czego to tak naprawdę do końca zależy. No musiał po prostu jeszcze raz przeanalizować u siebie. Bo jeżeli chodzi to tylko i wyłącznie o szerokość, a nie ustawienie kamer w samym Unity, no to będzie tak naprawdę szybkie załatwienie sprawy. No i płomyczek na koniec. <laughs> Fajnie to wyszło, fajnie naprawdę. Nie myślałem, że tak naprawdę wykorzystując, nie wiem, no góra tak naprawdę chyba dziesięć złotych, żeby wziąć, kupić taką szybę, chociaż jakiej i tak nie miałem za darmo, <laughs> e, zbudować coś takiego, tak? Co naprawdę daje fajny efekt. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. <laughs> Jeżeli chodzi o sam render, to akurat tutaj jest puszczone na grafice tej najsłabszej, czyli na very low, ale rozdzielczość jest dwa tysiące osiemdziesiąt na osiemset, tak? Dobra, więc już może nie będę przedłużać, bo i tak już mam pięćdziesiąt sekund na, na, na nagraniu, bo jak widać nagranie z aparatu nie jest na jakaś tam e, super zajebista rzecz. E, w każdym razie to jest tyle. Jeżeli ktoś coś będzie chciał, to tak jak mówiłem wcześniej, e, za jakiś czas, jeżeli naprawdę uda mi się to dostosować do tego, żeby to działało jak najlepiej, e, wystawię jakiegoś prefabrykata do Unity, żeby to można było używać, tak? No teraz co mi zostaje więcej? Powiedzieć cześć, pa, siema nara, pa i trzymajcie się ramy, nie zapomnijcie oddychać i wszystko.